Tak jest.
O, to maki, a kiedy one kwitną? W jakim miesiącu?
Maki kwitną w miesiącach wakacyjnych, ale mak jest takim symbolem nieprzemijalności.
O, a kto jest tym głównym bohaterem książki?
Głównym bohaterem książki jest Moryc. Człowiek, Polak, Żyd, który 3,5 roku przebywał osadzony w Auschwitz-Birkenau i przez 3,5 roku szukał przebaczenia dla swoich oprawców.
Czyli to jest książka na faktach, czy inspirowana?
Książka jest inspirowana moimi spotkaniami z byłymi więźniami, właściwie z jednym, który Moryca znał osobiście i miał też jego zapiski, które zrobił w obozie.
To chyba już sędziwa osoba była.
No, kiedy ja poznałem tego człowieka, miał około 103-4 lat.
Naprawdę?
Tak jest. To był rok 2013.
A już jeszcze żyje ta osoba, czy to już...
Niestety już pan zabrał go do siebie.
A i to w jakim wieku zmarł?
Właśnie po tej setce.
Po tej setce. Ale długo po tym spotkaniu?
Jakieś pół roku, niewiele.
A no to tak, żeby taką historię poznać, to trudny temat, to ile tych spotkań trzeba było? Ile rozmów?
Oj, rozmawialiśmy przez tydzień. Dzień w dzień, noc w noc.
I to jakieś notatki powstawały?
Ten pan, miał na imię Eryk, posiadał zapiski Moryca z obozu, które on robił na różnych kartkach, karteluszkach, czasami na jakichś kawałkach materiału, czasami na jakiejś starej gazecie.
I to się wszystko zachowało?
Zachowało się szczątkowo.
Mhm.
Aczkolwiek Eryk był tak poruszony tym, co Moryc dla niego przekazywał, że pomimo tego, że miał 100 parę lat, potrafił opowiadać o tym, co wydarzyło się 7 dekad wcześniej, jakby to było wczoraj.
A to Eryk też był więźniem w Auschwitz?
Eryk uciekł z Ukrainy w 1943 roku. Następnie wziął udział rok później w Powstaniu Warszawskim i w tym Powstaniu Warszawskim został pojmany i osadzony w Auschwitz-Birkenau. Przeżył wojnę, wrócił na Ukrainę do swojej jakby rodzinnej wioski i w 2013 roku tam go spotkałem.